Hej wszystkim, witajcie w nowym odcinku mojego podcastu Nadzieja w chorobie psychicznej. Jest mi bardzo miło, że jesteście dzisiaj znowu ze mną w nowym odcinku, w nowym tygodniu. Jeżeli chodzi o takie ogłoszenia dotyczące podcastu, to chciałabym powiedzieć, że postaram się, a właściwie już to robię, żeby każdy nowy odcinek był co tydzień w środę. Także jeżeli Was to w jakiś sposób interesuje lub lubicie taką regularność, no to myślę, że od tej pory już tak będzie. Wiadomo, czasami są sytuacje, że trzeba troszeczkę zmienić ten, ten cykl dodawania odcinków, ale myślę, że raczej będzie to rzadko, więc mam nadzieję, że niektórych to ucieszy i zapraszam do dzisiejszego odcinka. Jeżeli chodzi o temat dzisiejszego odcinka, to jak już pewnie zobaczyliście, dzisiaj będzie temat wizyty u psychiatry, jak to jest do tego psychiatry w ogóle pójść i dlaczego warto i tak dalej, więc myślę, że warto zostać i posłuchać. Sporo będzie mojej takiej refleksji własnej, ale też spojrzenia innych specjalistów, jak i osób, które po prostu skorzystały z takiej możliwości, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zacznę na początku od właściwie takiego powrotu do przeszłości, do mojej własnej sytuacji, która jeszcze parę lat temu była no, stosunkowo trudna, nawet bardzo trudna, przynajmniej dla mnie, ja to tak odczuwałam. Korzystałam wtedy, jak byłam na studiach, z pomocy psychologa przez Skype'a, łączyłam się właśnie regularnie co tydzień. Był to psycholog, z którym po prostu wcześniej w liceum miałam kontakt, więc wydawało mi się, że jest to dobry pomysł i oczywiście nie był zły, bo to mi pomagało i było dla mnie takim ukojeniem w tych trudnych chwilach, ale w pewnym momencie sama psycholog mnie skierowała do psychiatry i powiedziała, że to będzie dobre rozwiązanie w moim przypadku. Ja byłam trochę przerażona, kiedy to usłyszałam i niekoniecznie chciałam jakby się właśnie do tego dostosować, ale czułam, że w jakiś sposób mogę zaufać jej e, sugestii. Chciałam po prostu spróbować, mimo że bałam się i miałam też takie, takie uczucia się we mnie pojawiały, jak wstyd, czy no nie wiem, lekkie wątpliwości, czy, czy to da się, czy to pomoże, czy to ma sens, czy, czy to nie jest przesada. I ja i moje otoczenie tak trochę na to reagowało, ale chyba też ja byłam zdeterminowana wtedy, przynajmniej tak pamiętam. Pamiętam swoją determinację i to, że ja się tego tak trochę uczepiłam, jak takiej ostatniej deski ratunku, bo wtedy naprawdę nie było ze mną dobrze. Dlatego ta cała wizyta była dla mnie takim dość dużym wydarzeniem, które mm, pamiętam wyraźnie i mam je w swojej głowie. Myślę, że mm, w ogóle zostanie ze mną i będę, będę o tym myśleć jeszcze, jeszcze długo. Chociaż teraz raczej patrzę na to z perspektywy takiego dobrego wydarzenia i takiego dobrego kroku, który podjęłam, żeby, żeby poczuć się lepiej, żeby tak naprawdę dojść do takiej stabilności, jeżeli chodzi o moje, o moje zdrowie psychiczne. Ja się przygotowałam do wizyty w ten sposób, że Napisałam sobie na kartce to, co chcę powiedzieć mniej więcej, takie najważniejsze punkty i to było właściwie jeden, jedna z najlepszych decyzji, jeżeli chodzi o tą wizytę, bo mogłam po prostu tam pójść z taką mniej więcej swobodą i świadomością tego, że mogę sobie zerknąć na tą kartkę i w każdej chwili mogę powiedzieć, o co mi chodzi, jeżeli zabraknie mi słów. No to było naprawdę pomocne i też było dobrze odebrane przez psychiatrę i myślę, że nie ma w tym nic złego, bo ja miałam często taki bieg myśli, jakiś taki mętlik w głowie i nie byłam w stanie sobie wyobrazić, że ja po prostu tak pójdę i tak usiądę i zacznę mówić, więc na pewno ta kartka i te punkty najważniejsze moich, moich odczuć na temat tego, co się ze mną dzieje ostatnio, przez ostatnie miesiące, bardzo mi to pomogło. Jeżeli chodzi o pierwszą wizytę, to pamiętam ją jako taką, która dała mi dużo nadziei, która dała mi taką, e, takie poczucie, że nie jestem w tym sama, że jest mnóstwo ludzi, którzy borykają się z podobnymi problemami. Poczułam, że nie ma się czego wstydzić, że jest to w pewien sposób dobry, odważny krok. Dostałam czas, który mi poświęciła e, pani doktor. Czułam, że szczegółowo zadbała o to, żeby każdy obszar i każdą kwestię wybadać i mogłam tak naprawdę przez bitą godzinę, jak nie więcej, mówić o tym, co, co się, co dotyczy mnie. Także i diagnoza, i, i zaplanowany sposób leczenia dał mi taki spokój, więc byłam wtedy naprawdę taka podbudowana. Na pewno byłam też mocno zaskoczona diagnozą i tym, co się z nią wiązało, ale okazało się, że to wszystko tak naprawdę połączyło się w całość, także no nie wyobrażam sobie, jakby to było, gdybym ja nie poszła do tego psychiatry, więc dziękuję po prostu sobie i, i tym osobom, które były na mojej drodze, że, że mnie tam pokierowały i że ja się nie poddałam, że, że dałam radę, także jestem z tego dumna i zadowolona. Warto powiedzieć o kolejnych wizytach, bo kolejne wizyty właściwie skupiały się na omawianiu dalej tego procesu leczenia, czyli u mnie w moim przypadku to były leki i psychoterapia. Właściwie teraz jestem już na, y, można powiedzieć, końcu leczenia, więc myślę, że raczej takie działania teraz są zapobiegawcze i na zasadzie, które są, wspierają bardziej ten mój już y, stosunkowo dobry stan psychiczny, niż, niż takie, które miałyby mnie ratować, tak, z tych najgorszych chwil, bo to wtedy miało taki cel parę lat temu, a teraz jest y, moje leczenie właściwie, no właśnie tak jak mówię, kończy się i zmierza ku, ku jakiemuś takiemu finałowi, więc póki jestem jeszcze w tym, to póki jeszcze czuję te emocje, to dlatego chcę Wam o tym powiedzieć, chcę w tym podcaście o tym mówić, bo wiem, że yy, nigdy to, nigdy to nie będzie tak bardzo autentyczne, więc może teraz ja w tym dzisiaj odcinku jestem trochę yy, poddenerwowana, nawet to czuję i może mówię troszeczkę tak nieskładnie lub za dużo słów, lub tych samych słów, bo to jest też częste u mnie, kiedy mówię o czymś, co jest dla mnie ważne, więc dlatego, dlatego myślę, że lepsze to jest teraz powiedzieć niż potem, jak to będzie dla mnie już bardziej tak na zasadzie suche fakty, tak? Wydarzyło się to i to.
E, I, i takie to miało konsekwencje. A ja w tym momencie jeszcze emocjonalnie jestem związana, bo ten proces się powoli dla mnie kończy, ale jeszcze się nie zamknął, więc jeszcze czuję takie, takie, takie z tym związane emocje. Jak słyszeliście, przed chwilą streściłam w jakimś takim skrócie i mam nadzieję w miarę składnie swoją historię związaną z wizytą psychiatry i po prostu takim korzystaniem z tej pomocy psychiatry. I chciałabym teraz tutaj podkreślić, już troszeczkę tak się odsuwając od moich własnych doświadczeń, ale bardziej patrząc na to całościowo i tak obiektywnie, że tak naprawdę wizyta u psychiatry to jest wizyta u lekarza, u lekarza takiego jak każdy inny, tak? Który zajmuje się po prostu jakąś sferą zdrowia. I tutaj to jest sfera zdrowia psychicznego, zajmuje się po prostu naszą psychiką i myślę, że to jest normalne i potrzebne i moje wcześniejsze uprzedzenia myślę, że wynikały z niewiedzy, to na pewno, z takiego przeświadczenia, że no nie wiem, do psychiatry to już trafiają naprawdę tacy e, ześwirowani, tak? Już teraz mówię bardzo tak w jakiś taki sposób wprost, no ale takie myśli, które się pojawiają, dotyczyły właśnie, że jak to, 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 to i przecież nie jest ze mną aż tak źle, żebym ja musiała iść do psychiatry, przecież oni się zajmują jakimiś naprawdę ciężkimi przypadkami, więc takie były moje, e, takie były moje odczucia. Myślę, że takie zdanie sobie sprawy z tego, że, że tak nie jest i że i doedukowanie siebie też, e, też jest ważne, bo na przykład gdy chorujemy na serce, to idziemy do kardiologa, gdy mamy problemy z płucami, to idziemy do pulmonologa. Każdy organ naszego ciała może mieć jakieś problemy z, i zaburzenia i trudności, więc my idąc do tego lekarza po prostu działamy dla dobra tego, dla dobra naszego organizmu. Więc myślę, że warto sobie też zdać z tego sprawę, że psychiatra jest takim lekarzem jak każdy inny lekarz, tylko po prostu zajmuje się sferą psychiczną. Kiedy myślę jeszcze o tych możliwych powodach, dla których y, pojawia się taki opór i problem z samą wizytą u psychiatry, czy, czy w ogóle tym tematem związanym y, z lekarzami, którzy zajmują się naszą psychiką, to myślę o tym, że często nie wiemy, co, co należy w ogóle leczyć y, i czym należy się zająć i nie do końca odróżniamy normę od patologii na przykład. Często możemy się też kierować takim strachem przed odrzuceniem, na przykład przez rodzinę, znajomych. Nie chcemy po prostu się z tym mierzyć, bo to jest, to jest dla nas bardzo dużo. Nie, nie potrafimy sobie wyobrazić, jak to będzie. I, i myślę sobie, że to z czegoś wynika, bo, bo ja sama wstydziłam się długo i zależało mi, żeby być normalną, tak? Żeby pasować do jakiejś normy, do standardu i, i robiłam tak, szczerze mówiąc, wszystko, żeby na zewnątrz pokazać, że jest okej, że nic mi nie jest, tak? Mimo że mi było. Dopiero z czasem przestałam się tak zachowywać w sposób taki sztuczny, na siłę.
tylko zaczęłam po prostu normalnie eksponować to, co w danym momencie czuję, jaki mam dzisiaj dzień i tak dalej, więc jakby na początek chciałam bardzo ukryć tą sferę psychiczną, w której, w której pojawiły się problemy i ja nie chciałam właśnie, żeby inni to zauważyli. Wydawało mi się, że jeżeli na przykład jakiś pracodawca, czy w ogóle osoby z pracy, czy z uczelni dowiedzą się o tym, że chodzę do psychiatry, biorę leki, nie wiem, chodzę na psychoterapię, to że ludzie będą uprzedzeni, że nie będą mi ufać, że nie będą chcieli ze mną mieć kontaktu. To jest w ogóle duży wątek, duża sprawa i często się to przewija, że w pewien sposób ukrywamy pewne informacje o sobie. I z drugiej strony ja to rozumiem, w sensie takim, że ja też na początku nie miałam takiego poczucia, że muszę o tym mówić i, i, i wręcz raczej nie chciałam i myślę, że to też było zupełnie okej, bo tak jakby nikt mi nie każe się z tego w prosty sposób spowiadać i ja mogę to pozostawić dla siebie. Trzeba wiedzieć, że ma się takie przyzwolenie, że nie trzeba. Ale ja też miałam dużo takich myśli na zasadzie, że, że ja chcę być autentyczna i że ja chcę jakby mówić o tym, co mnie spotkało, też innym ludziom, na przykład w środowisku takim jak praca czy uczelnia, dlatego że może to im w jakiś sposób pomóc. Więc ja na pewno w pewien sposób zrozumiałam, że ja już nie chcę tego dłużej kryć, ukrywać. To nie oznacza, że ja teraz chodzę i wszystkim naokoło mówię o całej swojej historii i po prostu ich gdzieś tam bombarduję tym, ale jestem na tyle otwarta, że mogę o tym powiedzieć i raczej ym, nie po drodze mi po prostu z ludźmi, czy ze środowiskami pracy, czy nawet na uczelni, jeżeli te osoby tak jakby nie szanują, nie respektują, nie potrafią sobie wyobrazić, że ktoś może korzystać z opieki, znaczy z pomocy psychologa, czy z pomocy psychiatry i mimo to mieć no, normalne stosunkowo życie, tak? Więc jeżeli ktoś od razu łączy psychiatrę i w ogóle wizytę u psychiatry z byciem y, ześwirowanym albo, nie wiem, od razu, od razu mającym ogromne, wielkie problemy, to oznacza jego brak jakiejś wiedzy i brak świadomości, że są różne sytuacje i że nie można po prostu robić domysłów, jeżeli się nie ma, jeżeli się nie ma podstaw. Jasne, jeżeli mamy do czynienia ze środowiskiem w pracy, czy, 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 czy w ogóle w naszym życiu, które nie do końca takie rzeczy rozumie i może nie zaakceptować i nie chcemy po prostu mierzyć się z ich reakcją, to rozumiem, że niektórzy, być może nawet duża część o tym nie mówi. Okej, ale myślę, że fajnie jest jednak ze sobą samym się dogadać w tej kwestii lub mieć przynajmniej kogoś, choć jedną bliską osobę, która będzie to rozumiała i z którą będzie można porozmawiać, bo jednak bycie ciągle tylko w swojej głowie I ukrywanie tego też nie jest dobre. I właśnie tutaj też chciałabym zachęcić do takiego szukania wsparcia poprzez właśnie rozmowę z innymi, tłumaczenie im na przykład, jak wygląda nasz problem, jak wygląda nasze zaburzenie, jak wygląda nasza choroba psychiczna, jak wygląda depresja, jak wygląda nerwica, jak wygląda schizofrenia, jak wygląda, nie wiem, stres pourazowy. Po prostu cierpliwe tłumaczenie, jeżeli oczywiście mamy siłę i ochotę, jeżeli zależy nam na tym, żeby ta dana osoba to rozumiała, bo ja na pewno miałam sporo takich osób, na których mi na tyle zależało, że też chciałam, żeby oni rozumieli, przez co ja przechodzę, z czym ja się mierzę. I ja po prostu nie chciałam, żeby, o, żeby rozmowy z nimi na ten temat były takie, takie jałowe, że tak powiem, takie, takie bez, bez znaczenia i takie, które mnie tylko będą e, przygnębiać, bo to, co na pewno przygnębia osoby, które mierzą się z problemami psychicznymi, to takie poczucie niezrozumienia, więc na pewno warto w to włożyć swój wysiłek, e, jeżeli, jeżeli chcemy jednak mieć przy sobie ludzi, którzy są świadomi. I ja na pewno to robiłam, mimo że nie było mi łatwo i czasami już e, miałam ochotę rzucić to wszystko i, i po prostu dać sobie spokój, ale wiedziałam, że to przyniesie efekty, przynajmniej tak czułam, wierzyłam w to, miałam taką nadzieję. I rzeczywiście to przyniosło swoje efekty. Wiele z moich bliskich zrozumiało te sprawy, te problemy i, i zaczęło też inaczej na nie patrzeć, po prostu otwarcie na ten temat rozmawiać, więc myślę, że to było, to była taka korzyść w tej całej sytuacji. Na blogu joanna pachla kropka com autorka opublikowała wpis, w którym pisze o tym, dlaczego ludzie często unikają psychiatry, jakie mają przekonania. I na przykład może być to takie przekonanie. Uważasz, że to są twoje problemy. I tutaj w pewien taki dosyć zabawny sposób komentuje to Joanna, pisząc, że no na przykład jeżeli boli cię ząb albo masz zepsuty ząb, to to co robisz? No nie wyrywasz go sobie sam, bo to jest twój problem, tylko idziesz z tym do dentysty. Tak samo jeżeli masz problem z psychiką, jeżeli dokuczają ci trudne myśli, jeżeli masz ciągle obniżony nastrój, to idziesz z tym na przykład do psychologa lub psychiatry. Uważasz, że psychiatra jest dla słabych. O, to jest też ciekawe, że, że jeżeli ktoś idzie do tego psychiatry czy do psychologa, tutaj też to akurat było psychia- o psychiatrach, ale, ale jeżeli chodzi też o psychologów, też jest podobnie, że, że to już jest jakaś słabość, że po prostu bezsilność, brak po prostu jakiejś zaradności w życiu, a tak zupełnie nie jest i trzeba w ogóle, nie wiem, wyrzucić takie przekonanie za okno, do śmietnika, gdziekolwiek, tylko żeby nie było w naszej głowie, bo to nie jest, to nie jest dobre przekonanie, bo jeżeli dzieje się z nami coś nie tak, no to zasługujemy nawet na to, żeby dostać tą pomoc i żeby sobie pomóc i nie musimy tak jakby być siłaczami. W ogóle skąd takie przekonanie, że musimy być zawsze silni? To też jest Kolejny temat na kolejny podcast. Także zachęcam do zajrzenia na bloga joanna pachla kropka com, tam możecie przeczytać cały wpis. Natomiast Sławomir Murawiec, lekarz psychiatra, członek zarządu Głównego Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego, mówi o tym, że czas już odrzucić historyczne, pochodzące z przeszłości wyobrażenia na temat psychiatrii i zobaczyć, jak wiele może ona współcześnie zaoferować. I zupełnie się z tym zgadzam. Myślę, że to, co było w przeszłości, to w jaki sposób były postrzegane osoby z problemami psychicznymi, to już nie jest to, co teraz współcześnie istnieje w nauce. Nauka mówi, że te wszystkie problemy są ważne i warto się nimi zajmować i trzeba się nimi zajmować i generalnie im wcześniej zajmiesz się problemem psychicznym, tak samo jak im wcześniej zajmiesz się jakimś problemem fizycznym w twoim organizmie, to masz większą szansę na wyzdrowienie i na mniejsze skutki uboczne, na mniejsze problemy związane z daną chorobą. Więc myślę sobie, że nie warto do tego podchodzić w sposób taki, że sobie z tym poradzę, że nie, nie będę słaby czy słaba, tylko naprawdę podejść do tego racjonalnie, że to, to, to spotyka nas wszystkich, to może nas spotkać. I też ważnym aspektem jest to, w jaki sposób e, mówi się w mediach na temat problemów natury psychicznej. Jeżeli chodzi na przykład o depresję, to wiele się w tym temacie stało i w mediach o tym mówią, w różnorakich mediach, w telewizji, w radiu, ale to właśnie jest niestety, tutaj chciałabym z mojej strony tylko zauważyć, że jest to właśnie tylko i wyłącznie temat depresji, który się ciągle przewija. Nie uważam, że to jest źle, bo depresja jest bardzo częsta i z jej powodu naprawdę umiera mnóstwo ludzi na świecie, ale myślę, że warto byłoby rozwinąć ten obszar, może zaangażować właśnie specjalistów z dziedziny psychiatrii, z dziedziny psychologii, którzy by poruszali też w takich edukacyjnych programach tematy innych, innych zaburzeń, innych chorób, bo myślę, że taka świadomość społeczeństwa na temat przejawów danych chorób, edukacja byłaby bardzo cenna i, i skuteczna, jeżeli chodzi o świadomość na przykład w naszym kraju. I kolejną kwestią jest to, kiedy iść do psychiatry. To jest pytanie, które przewija się w wielu miejscach i tak naprawdę ja też często je słyszę. I myślę, że warto pójść do psychiatry, kiedy to, co się dzieje z nami, z naszą psychiką, z naszymi myślami, jakkolwiek chcemy to ująć, wpływa bardzo negatywnie na nasze życie. W ten sposób, że zaburza naszą codzienność, naszą pracę, nasze zainteresowania, nasze relacje rodzinne z przyjaciółmi, co zaburza ten dotychczasowy sposób życia.
Trudno mi byłoby teraz powiedzieć o wszystkich objawach, jakie są możliwe, jeżeli chodzi o no właśnie choroby czy zaburzenia psychiczne, bo naprawdę jest to obszerny, obszerny temat, ale warto obserwować na przykład to, jak się czujemy. Jeżeli chodzi o długotrwały smutek na przykład, lęk, obawy, martwienie się takie bardzo natarczywe, zaburzenia snu, natrętne czynności, powtarzanie tych samych czynności, zaburzenia pamięci, trudności w układaniu jakoś relacji z otoczeniem. To mogą być nawet problemy ze zdrowiem fizycznym, które, których nie da się wyjaśnić, bo już byliśmy u innych lekarzy, ponieważ też tym, tą dziedziną, którą też zajmują się psychiatrzy, jest y, psychosomatyka. Także są to takie zaburzenia pod postacią somatyczną. Myślę, że tutaj też to, to wspomniałam wcześniej, ale warto do tego podejść racjonalnie, na zasadzie, że zdaję sobie sprawę z tego, że być może potrzebuję pomocy, ale to nie oznacza, że jestem jakąś totalną porażką, nie nadaję się do niczego, skończę w psychiatryku i nigdy nie będę mieć normalnego życia. Myślę, że uleganie takiej dramatycznej narracji, którą tworzymy sobie w głowie lub którą tworzą ludzie z naszego otoczenia, to jest najgorsze, co można zrobić. Po prostu spróbować uspokoić się i zracjonalizować to, że idziesz do psychiatry. Idziesz, bo niepokoją cię pewne rzeczy w twoim zachowaniu, myśleniu i to jest okej. Nie jesteśmy idealnie zaprogramowani, żeby cieszyć się dobrą psychiką. Zacznijmy od tego. Właściwie to mówi się, że mniej więcej jedna na cztery osoby będzie potrzebować pomocy czy leczenia w związku z problemami psychicznymi. I może to być psychiatra, psycholog, leczenie szpitalne, różne w ogóle połączenia i kombinacje. Na przykład jak u mnie to jest psychiatra i leki, które mi przepi- przepisuje, oraz psycholog, z którym mam psychoterapię. Inna osoba być może będzie musiała skorzystać z leczenia szpitalnego i być w szpitalu psychiatrycznym. I to nie jest żaden powód do tracenia głowy. Chociaż jest to trudne i często wiąże się to z mnóstwem trudnych uczuć i w ogóle jak ja sobie z tym wszystkim poradzę. Ale tak samo trudne są też problemy ze zdrowiem fizycznym, kiedy są przytłaczające, kiedy tak naprawdę wpływają bardzo znacząco na jakość naszego życia. Myślę, że nie ma w tym nic złego, że twoja czy w ogóle czyjaś psychika jakiejś osoby z twojego otoczenia załamała się, że nie dzieje się w niej dobrze. Świat jest generalnie wymagający i życie w nim względnie stabilnie, z taką stabilną psychiką przez całe życie, to, to jest naprawdę nie lada wyzwanie, szczególnie jeżeli jest się stosunkowo uczuciowym, empatycznym człowiekiem, któremu jakoś leży na sercu jego własne życie, życie innych, czy nie wiem, losy kraju, czy świata. Po prostu spróbujmy się pogodzić z tym, że nasze umysły mogą mieć czasami dość i to, i to jest okej. Pomagajmy im, jeżeli tego potrzebują.
Na koniec chciałabym Wam przywołać słowa psychiatrki Pauliny Undrych, która na stronie Uniwersytetu S W P S opublikowała artykuł, w którym pisze o tym, kiedy warto udać się do psychiatry, czyli ten temat, który przed chwilą poruszyłam, tylko jej słowami. Cytuję. Kiedy masz poczucie, że coś się zmieniło, masz zmienny nastrój, łatwo cię wyprowadzić z równowagi, krzyczysz na domowników, jesteś drażliwy, drażliwa, gdy nie masz energii i odczuwasz zmęczenie, a wszelkie czynności wykonujesz z wielkim trudem, może masz również problemy z zaśnięciem, budzisz się w nocy, a sen nie daje wypoczynku. Zauważyłeś, że izolujesz się od rodziny, znajomych, nie odbierasz telefonów, nie odpisujesz na maile. Najchętniej zaszyłbyś się pod kocem na kanapie. Zdarzają ci się sytuacje, że nagle odczuwasz niepokój w trakcie zakupów w markecie lub jazdy autobusem, uczucie silnego strachu, obawa, że zemdlejesz, że zbierze się nad tobą tłum ludzi, a ty będziesz czuć się jeszcze bardziej niekomfortowo. A może dokuczają ci natrętne czynności, myśli, poświęcasz im sporo uwagi, jesteś bardzo niespokojny. Masz problemy z koncentracją, zapominasz się. Doświadczasz nietypowych doznań zmysłowych, słyszysz głosy, trzaski, które nie są słyszalne dla innych, widzisz osoby, przedmioty, której, których inni nie mogą zobaczyć, lub masz doznania płynące z ciała, takie jak mrowienie, odczuwanie prądów, tyki nerwowe. Masz poczucie, że jesteś podsłuchiwany, śledzony, że inni ludzie spiskują przeciwko tobie. To tylko parę przykładów, które przywołała pa- Paulina Undrych, ale myślę, że mm, warto było tutaj je umieścić i Wam o nich powiedzieć. Myślę, że warto się edukować, warto czytać, warto ym, korzystać z tego internetu, w którym jest naprawdę dużo wartościowych informacji. Ja sama do tego zachęcam, ale też na pewno zachęcam do korzystania z pomocy psychiatrów, z pomocy psychologów. Myślę, że to jest nieoceniona pomoc i jeżeli tylko damy im szansę, to mogą się w naszym życiu zdarzyć cuda. Taki moment, kiedy czujesz, że zdarzyło się w twoim życiu coś, co nieodwracalnie na dobre je zmieniło. Także na koniec pamiętajcie, że nie warto się bać tego psychiatry, że jest to lekarz, który zajmuje się psychiką, który może naprawdę pomóc, kiedy mamy problemy. Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy nasz przypadek w ogóle zostanie do czegokolwiek zakwalifikowany, bo chyba nikt nie chce mieć jakiegoś zaburzenia czy choroby psychicznej, ale jeżeli po prostu czujemy, a pewnie to nic takiego, po co mamy się zastanawiać? Po prostu pójdźmy do tego lekarza, powiedzmy, co nas spotkało i dajmy mu szansę na przyjrzenie się naszej sytuacji. On nie będzie nas diagnozował na siłę i wmawiał nam choroby. Jeżeli pójdziemy do dobrego specjalisty i damy mu szansę, to mogą naprawdę zadziać się dla nas dobre rzeczy. Także na koniec Was ściskam, przytulam i życzę wszystkiego dobrego w tym tygodniu i zapraszam za tydzień.